Cześć zuchy. Dzisiaj mam dla Was taką nietypową niespodziankę. Niespodzianka dla Was, jak i dla druha Wojtka. To będzie taka niespodzianka muzyczna. Proszę bardzo. Zachęcam, żebyście się włączyli również w śpiewanie refrenu. Refren jest bardzo prosty i na pewno od razu będziecie mogli razem ze mną go śpiewać. Para para pam, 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 para para pararam. Dziś na pociąg się spóźniłem, w aucie gumy dwie przebiłem, a biletów na samolot od tygodnia nie ma ponoć. Pajęczyna na rowerze, na niej jakieś groźne zwierzę. Patrzy na mnie srogim okiem, lepiej pójdę na piechotę. Para para pam, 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 para para pararam. I wszyscy. Para para pam, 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 para para pararam. I poszedłem leśną drogą, noga człapu człap za nogą. Druga droga trudna i daleka, po co zwlekać, czas ucieka. Idę wolno i dokładnie, słonko z góry świeci ładnie. I dostrzegłem mały cud, potem drugi, trzeci cud. Para para pam, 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 para para pararam. Para para pam, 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 para para para. Ślimak stanął mi na drodze, na swej jednej śliskiej nodze. Dawaj sera na pierogi, bo cię wezmę na swe rogi. Ptaki wzięły mnie w obronę, on jest nowy, odpuść sobie. Kwiaty liśćmi pomachały i z radości pokraśniały. Drogie zuchy, nie regulujcie odbiorników. Z waszym internetem wszystko jest w porządku. Muszę wam powiedzieć, że w trakcie nagrywania tej piosenki wkradł nam się chochlik, który to chochlik urwał nam w połowie tą piosenkę.
Ale nie martwcie się. Poniżej macie link do oryginału wykonywanego przez grupę na swoim. Zachęcam do posłuchania. Do zobaczenia.
Para para pam, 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 para para pam. I teraz sami. Para para pam, para para pam, para para pam. Pięknie.